Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na analizę kolejnego tygodnia astrologicznego. Oczywiście bardzo, bardzo ogólną, ale myślę, że może Wam się do czegoś przydać. Mamy tydzień od dziesiątego do szesnastego marca. No i słowa, które napisał Rollo May. Wolność człowieka zawiera się w naszej możliwości, by zatrzymać się między bodźcem a reakcją. I w tej pauzie wybrać tę odpowiedź, w którą chcemy się całkowicie zaangażować. Taki niesamowicie istotny tydzień, bo będziemy wybierać tak naprawdę na wiele, wiele lat to, w co chcemy się zaangażować i to, z czego już rezygnujemy, co jest nam obce. dziesiątego marca mamy poniedziałek. Tak jak powiedziałam, tydzień pod wyzwaniem, czy to Saturn, czy to Uran, czy wreszcie Neptun, będziemy mieć taki układ do wyboru i do koloru. Poniedziałek jeszcze nas mocno nie determinuje. W poniedziałek zadbajmy o swoją formę psychofizyczną. W poniedziałek ponownie zaczynamy rozmawiać. W niedzielę tego nie było, był czas oczyszczenia, natomiast w poniedziałek zaczynamy rozmawiać. Staramy się, by padło ostatnie bądź ostateczne słowo na, kwestii, na temat kwestii, które nas interesują, o które pytamy, które podnosimy. Starajmy się o to, by zdążyć na czas z dokumentami, pieczęciami i umowami, bo od piętnastego marca mamy erkę Merkurego, co przy jednoczesnej R C Wenus powoduje wiele zawirowań i praktycznie sytuacji bez logicznego wyjścia. Czegoś nam ciągle brakuje albo kogoś będzie brakowało. Także nie mamy odpowiedniego statusu do tego, aby realizować ważne umowy czy też kontrakty. Zatem, jeśli coś ma mieć trwałe podłoże czy fundamenty, lepiej to omawiać w poniedziałek i domagać się wyjaśnienia, czy też realizować w poniedziałek. jedenastego marca mamy wtorek. Tutaj chciałabym zwrócić uwagę na koniunkcję Merkurego i Wenus. No i się można spodziewać wielu zwrotów akcji, no bo Wenus myśli, przepraszam, Wenus czuje, Merkury myśli. Tymczasem bywa i tak, że Wenus przejmuje bardzo wiele funkcji Merkurego podczas koniunkcji. No i te dwie planety spotykają się w Baranie.
Co trochę zmienia postać rzeczy. Już Wenus nie jest tak bardzo czująca. Merkury nie tak bardzo zapobiegawczo przemyślujący. Tutaj baran ma coś takiego, że kocha natychmiast i nienawidzi równie szybko. Co ma w głowie, to od razu na języku. Szybkie uczucia, szybkie wnioski. Należy uważać na to, czy nie są zbyt szybkie. No bo tak, jak miłość to na wieki. Jak nienawiść to na śmierć i życie. Uważajmy na taką sytuację. Tak samo jak wtorkowe sytuacje natychmiastowe mogą być podejrzane. Ale tylko wtedy będą podejrzane, jeżeli dajemy się podnieść emocjom. No bo pamiętamy oczywiście, gdzieś tam w tyle głowy mamy to, że Mars jest w znaku raka i to jest dziwna pozycja dla Marsa, mimo że już jest w ruchu prostym na szczęście. Zatem jeżeli zdajemy sobie sprawę, że możemy tutaj być nieco mocniej nakręcone i nakręceni, możecie być, jest większa ekscytacja. Jeżeli sobie z tego zdajemy sprawę, to jest to układ bardzo dobry do zrobienia czegoś szybkiego, czyli nie dajmy się ponieść emocjom i robimy coś idealnie szybko, idealnie o czasie. Tak samo jak zaraźliwym swoim entuzjazmem docieramy do wątpiących. A to, co mamy w sobie, to spontaniczność i chęć podboju świata. No to oczywiście Merkury, Wenus w baranie, więc róbmy to. I ta nasza chęć, entuzjazm, zaangażowanie, to co powiedziałam na początku, ta reakcja, w co chcemy się całkowicie zaangażować, we wtorek jest świetna. Docieramy tą swoją reakcją do wszystkich i możemy tą swoją reakcją, entuzjazmem zarażać. Świadomie, powiedziałabym, we wtorek dokonujemy rzeczy przełomowych, tylko nie dać się ponieść jakiemuś pierwiastkowi dziwnemu, który rozbije nam wszystko. dwunastego marca mamy środę, no i mamy to słońce w, objęcie, w objęciach Saturna i tego się nie da połączyć. Zimna i ciepła zawsze jest letnie, tak? Czyli jeżeli ktoś lubi letnie sytuacje, no to owszem, natomiast normatywnie Saturn, dystans, chłód, słońce, entuzjazm i ciepło. Czyli środa może być takim dniem, kiedy brak nam entuzjazmu, energii też nie będzie zbyt wiele, za to takich barykad, granic, ile sobie można tylko wyobrazić. No i taka sztywność w zachowaniu, w obyciu, w relacjach. Nie ma dostępu do ważnych osób, w ogóle nie ma dostępu do ludzi, co we wtorek i w poniedziałek jest nie do pomyślenia. W środę już tak się zaczyna dziać. To jest taka Taki dzień, takie okoliczności, kiedy ludzie pokazują nam swoje miejsce, a my tam wcale nie chcemy być. Takie trochę spychanie do narożnika. Mogą pojawić się bezpodstawne oskarżenia, obwinianie nie za swoje grzechy. O tym to właśnie pachnie. Zatem przekładanie ważnych spotkań, ważnych rozmów, ważnych rozstrzygnięć ze środy naprawdę ma sens. W środę nagle między ludźmi pojawia się przepaść. Nie wiadomo dlaczego. Tę przepaść trudno przeskoczyć. Mało tego, próby podejmowane porozumienia, przeskoczenia tej przepaści mogą być bardzo karkołomne i to nie będzie pomyślne zakończenie, więc ostrożnie w środę. trzynastego marca mamy czwartek, tuż przed pełnią i tuż przed zaćmieniem. Fantastyczne spotkanie starego z nowym. Kochać i tracić, pragnąć i żałować. Taki układ. Padać boleśnie i znów się podnosić. Słuchajcie, to jest, to jest fantastyczne. Sięgnijcie po Staffa. Taki układ, że jeśli musimy coś zrobić, no to róbmy to. Jeśli musimy komuś coś podpowiedzieć, czy jeśli musimy komuś coś zasugerować, no to róbmy to w czwartek. Natomiast w czwartek to jest taki układ, że tylko są historie policzalne, czyli nie są to historie, które można, które można oprzeć na emocjach albo na tym, że ktoś zrozumie między wierszami. W czwartek wszystko należy uporządkować, mieć właściwe informacje i operować liczbami i danymi. Dane, liczby trzeba będzie gdzieś potwierdzić, bo o to też ktoś może zapytać. Brak emocji, brak odczuć, decydujące znaczenie będzie miało to, czy mamy wszystko rozmierzone, dostosowane i opierające się na odpowiednich przepisach, danych, pozwoleniach i tak dalej, i tak dalej. Wszystko robimy na tu i teraz, na poziomie takim bardzo, powiedziałabym, przyziemnym, materialnym. Natomiast wszystkie historie przyszłościowe, reformujące ludzkość, siebie i tak dalej, innym razem. Te historie pojawią się i będą możliwe do zrealizowania później. czternastego marca, jak wiecie, mamy pełnię i zapraszam oczywiście na oddzielny podcast. piętnastego marca mamy sobotę. No i mamy księżyc w wadze. No i ten księżyc w wadze to jest taki bardzo fajny księżyc, towarzyski niesłychanie. I ten księżyc w wadze konfrontuje nas po kolei z własnymi oczekiwaniami. Tak? Czego oczekujemy od innych? Taka konfrontacja i może być zdziwienie, bo od siódmej czterdzieści siedem mamy już Merkurego w R C.
Co robić w sobotę? Najpierw fundować sobie ofic- nieoficjalne spotkania. W sobotę spotykamy się z ludźmi, nie koniecznie na konferencjach czy na spotkaniach, które będą zaważały o większości sytuacji, które przedstawiamy, bo w sobotę stwierdzamy, konfrontujemy, czy ideał, czy dana sytuacja, dana osoba nadal plasuje się na Olimpie, czy już sięgnął bruku. Sytuacja kalkulowania opcji i tego, z kim można i warto się sprzymierzyć w odniesieniu do tego, co będzie waszym udziałem podczas pełni. Inne sojusze oczywiście po tym zaćmieniu będą potrzebne. Pamiętamy, że coś tracimy, coś zyskujemy. To jest taki układ, który nigdy nie jest jednoznaczny, ale idziemy w kierunku tego, co nas będzie w przyszłości rozwijać. W sobotę rozmawiamy na poważne tematy z solidnymi osobami, z osobami, które nas podtrzymują. Ich słowa, czasem nawet to, że powiedzą, ale jesteś fajna, ale jesteś fajny, czyli ich uznanie, może spowodować zmianę myślenia o swoich możliwościach i pojawiają się w sobotę cudne alternatywy do sytuacji, które nam się już nie podobają i które zostały zdiagnozowane w piątek. No i na koniec odwaga do działania i tu Merkury w R C pozwala właśnie na bezkolizyjne odstąpienie od umów czy zobowiązań. Szybko i bez krzyku właśnie w sobotę. To jest zasługa Merkurego w R C. Jeżeli zobowiązane byłyśmy, czy byliście do czegoś, co wam się już nie podoba, no to to rozwiązujecie. szesnastego marca mamy niedzielę, a to jest takie podsumowanie i przemyśleń, i decyzji. Warto się w niedzielę dotlenić, by ten nowy, niezwykle znowu uduchowiony tydzień, jeśli tak można określić czas, że jest uduchowiony, to, to go tak określę, czas przemiany duchowej, by w ten tydzień wejść ze świeżym powietrzem. Bo niewiarygodne w przyszłym tygodniu będzie zastępowało logiczne i wcale nie będziemy na to narzekać. Czasem warto sobie uświadomić, kim się jest, tak do głębie, do głębi i zacząć zbierać tego owoce, a to jest jeszcze odniesienie do czternastego marca. I wiemy, że nic nie zdarza się przypadkowo. Nasze niedzielne odkrycia, olśnienia dotyczą tylko i wyłącznie nowych potrzeb zgodnych z wnętrzem, a to wnętrze nam się ładnie rozjaśniło podczas pełni. Realizować to wnętrze będzie można z powodzeniem już od poniedziałku i tego Wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie życzę.